Na zakończenie Tygodnia Oświaty, Prasy i Książki premier Cyrankiewicz oraz minister Skrzeszewski przybyli do wsi Jasienica Dolna na Górnym Śląsku. Ludność całej gminy zebrana na Błoniach wysłuchała przemówienia premiera o konieczności rozwoju czytelnictwa wśród szerokich rzesz ludności. Miejscowi nauczyciele zobowiązali się w ciągu roku całkowicie zlikwidować analfabetyzm na terenie swej gminy. Podczas odwiedzin na kursie dla niepiśmiennych premier w przyjacielskiej rozmowie wypytywał uczniów o postępy i z zaciekawieniem przeglądał ich pracę. Wszyscy uczestnicy kursu otrzymali w podarunku od premiera Cyrankiewicza i ministra Skrzeszewskiego nowe elementarze. Komitet Upowszechnienia Książki, zwany w skrócie KUK, może poszczycić się ogromnymi osiągnięciami. W krótkim czasie KUK stał się wielką i bardzo popularną instytucją wydawniczą. 24 dotychczas wydane książki wydrukowane zostały w niespotykanym u nas nakładzie po 50 tysięcy egzemplarzy każda. Codziennie dzieła Sienkiewicza, Gorkiego, Sempolowskiej, Kraszewskiego i innych najlepszych pisarzy polskich i obcych wędrują z magazynów KUK-u do bibliotek wiejskich, świetlic fabrycznych, do szkół, księgarni i licznych prenumeratorów. Tania, dobra książka dociera do najdalszych zakątków Polski. Czytelnicy Ekspresu Wieczornego ufundowali bibliotekę mieszkańcom Nasielska. Redaktor Rafał Praga opowiedział zebranym o znaczeniu akcji upowszechnienia czytelnictwa. Na uroczystość przybyli robotnicy z Nasielska i chłopi z okolicznych wsi. Stanisław Ryszard Dobrowolski zyskał sobie dużą popularność wśród dzieci Nasielska. Na zakończenie uroczystości popularny literat Stefan Wiechecki, Wiech, przeczytał kilka swoich felietonów. W tygodniu oświaty, prasy i książki Nasielsk, jak wiele innych miejscowości w Polsce, wzbogacił się o własną bibliotekę. W Warszawie na zakończenie tygodnia odbył się wielki kiermasz uliczny. Tłumy publiczności obległy kiosk, przeglądając i kupując książki. Najwięcej ruchu robiła, jak zwykle, młodzież.
Sprzedawcami na kiermaszu byli znani pisarze Jan Parandowski, Michał Rusinek, Jan Brzechwa, Janina Broniewska, Maria Kownacka. Wielkim powodzeniem cieszyła się loteria fantowa, na której każdy mógł wygrać ładną książkę. Gazety i czasopisma również miały chętnych nabywców. Rekordy powodzenia biła oczywiście Przyjaciółka. Tydzień Oświaty, Prasy i Książki zapoczątkował wielką akcję likwidacji analfabetyzmu, akcję upowszechnienia czytelnictwa i oświaty. Pracownicy Stoczni Gdańskiej mogą poszczycić się nowym sukcesem. Zatopiony w czasie wojny statek Warta został wydobyty z dna morskiego, wyremontowany i oddany do użytku. Remont statku był bardzo utrudniony z powodu braku planów, które nasi stoczniowcy musieli rekonstruować. 5 maja Warta wypłynęła na próbny rejs po Bałtyku. Egzamin wypadł doskonale. Nowy motorowiec wejdzie w skład flotylli Galu i będzie kursował między Gdynią a Ameryką Południową. Na stację technicznej obsługi rolnictwa w Komprachcicach przybywają wciąż nowe transporty traktorów czeskich marki Zetor 25. Po przeglądzie maszyny wyruszają na próbną jazdę. Czeskie Zetory rozsyłane są do ośrodków maszynowych, spółdzielni rolniczych i majątków państwowych. Coraz szybciej postępująca mechanizacja naszego rolnictwa przyczynia się do zwiększenia urodzajów. W Łodzi padł nowy rekord na froncie pracy. Zakłady imienia Strzelczyka wyprodukowały już 1000 obrabiarek. 1000 nowych, doskonałych maszyn ludzkiej produkcji pracuje już w fabrykach całego kraju, zastępując bezkonkurencyjne do niedawna obrabiarki zagraniczne. Celem uczczenia drugiego Kongresu Związków Zawodowych załoga Strzelczyka postanowiła przekroczyć plan produkcji w maju o dalsze 2 miliony złotych.
Na tej samej hali fabrycznej, gdzie odbywa się produkcja obrabiarek, zebrała się cała załoga, by powitać niecodziennych gości. Przed robotnikami wystąpił zespół Moskiewskiego Teatru Dramatycznego. Oto fragment występu. Piosenka o Moskwie. Dyrektor teatru, znakomity aktor i reżyser radziecki Chlopkow pozdrowił robotników łódzkich w imieniu radzieckich artystów. Występ stał się serdeczną manifestacją przyjaźni polsko-radzieckiej. W Warszawie startował w biegu na 5 kilometrów doskonały długodystansowiec czeski Zatopek. Przeciwnikami jego byli Polacy, Węgier Szilagi oraz kilku młodych zawodników czeskich. Zatopek wysunął się naprzód zaraz ze startu i w ostrym tempie poprowadził całą stawkę. Wkrótce wszyscy zawodnicy zostali w tyle. Jedynie Szilagi przez 3 okrążenia dotrzymał kroku Czechowi. Zresztą tylko on jeden nie dał się zdublować. Zatopek mimo fatalnej bieżni i złej pogody uzyskał czas 14 minut 10,8 sekundy. Jest to najlepszy w tym sezonie rezultat na świecie. Czech znajduje się we wspaniałej formie i należy oczekiwać, że pobije rekordy świata na 5 i 10 kilometrów. 1 maja, Dzień Międzynarodowej Solidarności Proletariatu, jest w krajach kapitalistycznych dniem walki klasy robotniczej o swe podstawowe prawa. W Anglii, mimo zakazu pseudosocjalistycznego rządu Labour Party, tłumy zebrały się na wiecu zorganizowanym przez Partię Komunistyczną. Po wiecu demonstranci łączą się w pochód. Ale rząd premiera Attlee nie lubi słuchać swych wyborców, domagających się spełnienia obietnic i zaprzestania awanturniczej polityki. Pałki gumowe poszły w ruch, szarżuje konna policja. Klasa robotnicza nie ulęknie się gwałtu i dalej będzie walczyć o swe słuszne prawa, o pokój, o szczęście swych dzieci.
Bezpośredni atak chińskich wojsk ludowych na Szanghaj stale przybiera na sile. Popłoch wśród obywateli angielskich i amerykańskich i ich kuomintangowskich przyjaciół wzrasta. Kto ma nieczyste sumienie, opuszcza miasto. Sześciomilionowa ludność Szanghaju bez żalu żegna wojska kuomintangowskie i nieproszonych cudzoziemskich gości. Dzień wyzwolenia Szanghaju i całych Chin przez Armię Ludową jest już bliski.